Dzień dobry, dzień dobry, witam Was z Palermo tym razem. Jestem przy katakumbach ojców kapucynów. To są te fajne mumie, takie, które można zwiedzać w Palermo. Muszę jeszcze niestety 45 minut czekać do otwarcia. No i mam nadzieję, że uda nam się to zobaczyć. Wiele lat temu to widziałem w jakiejś książce o mumiach. Zrobiło to na mnie wrażenie i zobaczymy, czy na żywo też to będzie tak wyglądało, jak sobie to wyobrażam. Właśnie wyszedłem z katakumb. Niestety nie można tam kręcić ani robić zdjęć ze względu na szacunek dla zmarłych. Miejsce robi potworne wrażenie. Jest tam, nie wiem, chyba z 1000 ciał zmumifikowanych, szkieletów i tak dalej, i tak dalej. Jak ktoś lubi taką makabrę, to polecam jako ciekawostkę, żeby wejść i zobaczyć, ale jak ktoś ma słabe nerwy, to nie. Przynajmniej na książce pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda. O, tu są książki z podobizną. To jest na przykład taka dziewczynka, którą można tam zobaczyć, zmumifikowana. Obok leży jej ojciec. O, ale mniej więcej wygląda to. Mniej więcej to wszystko wygląda w ten sposób. Taki trochę dans makabry. No ale zarabiają na tym. 5 eurasów wejście. Klimat prawdziwych Włoch. Uliczka, betonoza, brak chodników. My już jesteśmy w centrum Palermo. 40... Dobra, widzę. Dobra, mogę przechodzić. 42 stopnie, upał, śmierdzi, brudno. Jak to we Włoszech. No i doszliśmy do katedry. Zobaczcie, jaki piękny widok. Tak warto było przyjść. Nie ma dużo turystów, bo jest taka godzina i jest gorąco. Więc zwiedzać można, jak ktoś jest wytrzymały. I już wam pokazuję, jak wygląda serce Palermo. Dobra, wejdę już bocznym wejściem. Trochę nie mam siły iść do tego głównego.
Kwiaty jakby jakiś ślub był. Ja to mam szczęście w Taorminie. Robiłem zdjęcia parze, która się właśnie zaręczyła. Robiłem zaręczynowe zdjęcia. A teraz właśnie wszedłem do katedry w Palermo, gdzie odbywa się ślub. Ale nie widać ich, bo jest... Nie wolno dalej przechodzić. Jest i furka młodych. Ja mam swoją furkę, którą prowadzę tu cały czas. Z wózkiem przez świat. Tu jest furka młodych, którzy w tej katedrze właśnie biorą ślub. I ciekawostka z Palermo. Wszystko w automacie. Jedzenie, pranie, picie. Wszystko jest zautomatyzowane. Można sobie w międzyczasie uprać ubrania, koszulkę i pójść pozwiedzać miasto. No tak śmiesznie. Niestety fontanna w remoncie. Coś ostatnio chyba nie mam szczęścia do tych zabytków. Jak nie zamknięte, to remont. Ale wygląda ładnie. Tu jakieś wykopaliska jeszcze widać. Dobra, to my po tej fontannie już nie damy rady dzisiaj dłużej chodzić, bo jest straszny skwar. Jest taka duchota teraz, mimo że zachodzi słońce, nie ma czym oddychać. Młody też już jest padnięty, więc na tyle, na ile mogliśmy dzisiaj zobaczyć Palermo, tyle zobaczyliśmy. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się. Czy warto odwiedzić Palermo? Na pewno raz warto tu przyjechać, ale czy bym tu drugi raz przyjechał? Chyba nie. Chyba nie. Dwa razy odwiedziłem Taorminę i było ok, ale Palermo na raz już mi wystarczy. Mimo że nie widziałem wielu rzeczy, chyba nie mam ochoty tu wracać. Ale każdy musi sam sobie wyrobić zdanie. Trzymajcie się i pamiętajcie o subskrybowaniu kanału. Hej!